Zaprasza Agnieszka Kołodziejska.
Tomka jako szalonego reportera zna chyba każdy polski użytkownik TikToka. Czasem kontrowersyjny, zawsze dosadny. Ostatnio wybrał się do Ukrainy. Razem z kolegami zawieźli 2,5 tony darów od Caritasu i przy tej okazji codziennie dokumentował w mediach społecznościowych zniszczenia, jakie widział po drodze. Dzisiaj nagraliśmy z Tomkiem prawie godzinną rozmowę o tym, co widział. Posłuchajcie fragmentu o tym, co zastał w tym, co zostało po jednym z bloków mieszkalnych.
Ta kuchnia rozwalona to tam dobra, lodówka rozwalona dobra. I wchodzisz do pokoju dziecięcego, gdzie jest, no ja tego nie zapomnę, gdzie jest play, podpięty jest pad pod playa, jest otwarta płyta, która jest w środku. No tam dziecko grało w PlayStation akurat i tam nie było żadnej ewakuacji. Ci ludzie po prostu wyszli jak stali, o ile wyszli, o ile tu nie zginęli, bo to było jak garnek stał, tak stał.
Jak radio.
Oni zaczęli, może pamiętacie z moich filmików, są takie te domki szeregowe spalone, to tam stali właśnie, to była Bucza, przedmieścia Buczy, tam stali Ruscy tymi czołgami i walili w ten Irpień, bo tam jest dokładnie tak, że ten pierwsze bloki w Irpieniu, najwyższe, one wszystkie zostały.
To ja mówię, mamo,
Oni tak stali, tak po prostu walili w stronę miasta i zbierały te bloki, bo to widać, wiesz, masz dwa bloki zniszczone i masz przerwę na bloku i ten z tyłu też jest zniszczony, a ten za tym już nie, więc to nie było, oni tak sobie walili w ścianę miasta, po prostu totalnie bez sensu.
tu jest ja słabo gadam.
I no i najbardziej, wiesz, gdzieś na schodach właśnie ta płyta jakaś tam z gierką rzucona i te dziecięce rzeczy, dramat tam. Ja tak najpierw jak wszedłem, to myślałem, czemu tak jest wszystko porozwalane, przecież nie w każdy trafił, ale to szyby po prostu poszły. To był taki odrzut i te nie szyby, okna, tam nie było we framugach w ogóle okien.
Ja tam jestem.
Te okna wyleciały i stąd ten cały bałagan w domu, bo to wiesz, ten cały podmuch. No i na trzecim piętrze chyba niestety znalazłem to, czego nawet ja nie chciałem znaleźć.
Nie, teraz dzwonić do mnie.
No właśnie, mnie niełatwo zadawało się pytania, a Tomkowi pewnie niełatwo się na nie odpowiadało, ale cała rozmowa jest na Radio Zet.pl i na naszym kanale na YouTubie. Link znajdziecie też również teraz na Instagramie, także polecam.
Zapraszamy na Radio Zet.pl i na YouTube. Dzięki, Aguś!
To Radio Z i kwadrans po 16.
Było mi kurwa przemiło i bardzo dziękuję za to przeżycie. Mamo, byłem... O tam byłem. O tam. O tu. W Radio Z byłem sobie. Teraz... A teraz jestem tu. Fajnie. Dobra, nie ma co się spuszczać, lizać po jajach. Było fajnie, dziękuję wszystkim, bardzo miłe miejsce, ludzie, i było mi miło. Na radio.